Biznes przez Sito. Zaprasza Kuba Sito.
A w dzisiejszym programie przenosimy się do Ula Sharebee, no i po drugiej stronie pszczoły Karol Stróż i Marcin Sokołowski. Cześć.
Cześć Kuba, cześć wszystkim.
Cześć.
A spotykamy się nie przez przypadek, bo będziemy trochę bzyczeć na antenie o wydarzeniu, które odbędzie się już niebawem. dwudziestego ósmego maja to wydarzenie, nad którym również Chilizet i program Biznes przez Sito ma patronat. Mianowicie LinkedIn Local Virtual. To zanim przejdziemy do samego wydarzenia, e, chciałbym skupić się na jego standardowej formie, o której w tym momencie możemy zapomnieć, e, czyli o LinkedIn Local. E, powiedzcie, co to za wydarzenie i skąd w ogóle wzięła się inicjatywa, jak przywędrował do Polski?
W Polsce LinkedIna, LinkedIn Local zaczął znany i lubiany Bartek Ziemiański. Chyba tobie również. A z kolei Bartek podpatrzył tą inicjatywę w Australii, bo ona tak globalnie zaczęła się w Australii, gdzie, gdzie pewna pani, która, która znała bardzo dużo ludzi na LinkedInie, zapragnęła się spotkać z nimi w realu i po prostu umówiła wszystkich w pubie wieczorem. Zgłosiło się dużo osób, a jeszcze więcej przyszło do tego pubu, zupełnie więcej niż ta pani się spodziewała i to zapoczątkowało pewną cykliczność. Nie inaczej było w Polsce. Bartek Ziemiański, wzorując się, wzorując się na, na australijskim przykładzie, zaprosił w Katowicach na LinkedIn Local Katowice ludzi, których znał z LinkedIna, no i sytuacja dokładnie się powtórzyła, to znaczy przyszło wielokrotnie więcej osób niż Bartek się spodziewał. No i ta społeczność zaczęła rosnąć. Ponieważ Bartek jest, jest w Sharebee, to zaczęła rosnąć na miasta, zaczęła być inicjatywą ogólnopolską. No więc jakby zebrała się grupa ludzi, która chciała, żeby te spotkania miały określoną, określony format, określoną atmosferę, żeby zachowywały pewną jakość, żeby, żeby tam odbywało się dzielenie wiedzą, żeby, żeby to w jakiś sposób dotyczyło komunikacji LinkedIna, żeby tam nie odbywało się jakieś agresywne sprzedawanie, tylko właśnie dobre praktyki, żebyśmy spotykali się twarzą w twarz z ludźmi, którymi znamy z wirtualnego świata. No i tak się stało, że ta społeczność, jak założyliśmy profil LinkedIn Local Polska, on w tej chwili ma, już nie pamiętam, pięć czy sześć tysięcy ludzi i te spotkania bardzo sprawnie ta społeczność się zorganizowała, są tacy liderzy w poszczególnych miastach. My się opiekujemy Warszawą, dalej Katowicami, natomiast bardzo mocny jest Kraków, Poznań, Gdańsk.
I one się odbywają co miesiąc, te spotkania w normalnych, jak to powiedziałeś, okolicznościach.
Słowem spotykamy się na miejscu, dzielimy się wiedzą, uprawiamy tak zwany networking, zresztą i do tego tematu e, za chwilę wrócimy. E, natomiast tak, ktoś mógłby zapytać, sześć tysięcy osób e, na cały taki portal w Polsce to zasadniczo niewiele. Gdybyśmy stworzyli tę podobną grupę networkingową e, na tym drugim portalu e, społecznościowym niebieskim na Facebooku, e, byłoby pewnie tak, że zgromadzą nam się tysiące osób. Natomiast to chyba nie o to w tym wszystkim chodzi, żeby się tylko zgromadzić. Tam zgromadzimy się po prostu przy piwie, a tu zgromadzimy się w konkretnym celu.
No jakość, tak, jakość, nie ilość. Te sześć tysięcy to pamiętaj, że ja powiedziałem po prostu o followersach profilu, który założyliśmy. Ja jestem przekonany, że często przychodzą ludzie, którzy w ogóle nawet nie są tam zapisani, nie są followersami, więc ta społeczność na pewno jest większa. No, nam nigdy nie chodziło o liczby, tak, bo jakby LinkedIn, jeśli chciałbyś porozmawiać o liczbach, on się rozwija w tej chwili w imponującym tempie, bo przybywa czterdzieści tysięcy nowych użytkowników miesięcznie w Polsce.
W Polsce.
Więc to jest sto dwadzieścia tysięcy nowych, nowych użytkowników na kwartał, więc to jest, więc to jest naprawdę dużo, więc tutaj jakby LinkedIn nie ma się czego wstydzić.
Karol, no właśnie, gdybyśmy mieli powiedzieć o tym, jaki jest LinkedIn w Polsce i dla kogo jest LinkedIn?
No na pewno, jeżeli mówimy LinkedIn, to wszyscy, którzy poruszamy się w segmencie B dwa B, znajdziemy tam swoje miejsce. Jaki jest LinkedIn w Polsce? No LinkedIn w Polsce transformuje się, skutecznie transformuje się z miejsca, gdzie do tej pory szukaliśmy pracy, od kilku lat staje się pełnoprawnym takim portalem biznesowym, gdzie dzielimy się właśnie tą wiedzą, gdzie dzielimy się swoimi osiągnięciami, ale swoimi też wyzwaniami, problemami dotyczącymi naszej pracy. No to jest największa sieć profesjonalistów w Polsce, sięgająca dzisiaj niemal już czterech milionów. Tak, tak mówi panel reklamowy LinkedIna, że jest już nas tam prawie cztery miliony. Więc no, szybko rosnąca sieć profesjonalistów, którzy chętnie dzielą się wiedzą, wymieniają się właśnie tym, czym się zajmują, chętnie sobie pomagają i to jest ewenement, tak? Nie wszystkie portale społecznościowe tym się charakteryzują. LinkedIn jest takim miejscem, gdzie nie znajdziemy od razu tony hejtu jak na Facebooku, nie znajdziemy obrażania czy nadmiernej polityki. Znajdziemy tam profesjonalistów, którzy chcą się wymienić właśnie wiedzą i to jest no, taki, jakby można powiedzieć, bastion takiej wymiany wiedzy w mediach społecznościowych.
I przypuszczam, że wielu z nas w tej chwili tęskni za realnymi spotkaniami, gdzie możemy się spotkać, podzielić się tą wiedzą, no ale postanowiliście wyjść naprzeciw i zorganizować pierwszy, można powiedzieć, profesjonalny networking i dzielenie się wiedzą jednocześnie w sieci w jednym czasie, czyli LinkedIn Local Virtual dwudziestego ósmego maja między dziesiątą trzydzieści a szesnastą, nigdzie indziej, jak po prostu w wirtualnym e, świecie. Od czego tak naprawdę zaczniemy?
Zacznijmy od personal brandingu. No, budując swój wizerunek w mediach społecznościowych, stawiamy na marki osobiste. Jak, jak ją zbudować, jak ją rozwijać, o czym mówić i jak to robić skutecznie, opowie nasz pierwszy gość. Zaprosiliśmy na LinkedIn Local Virtual, zaprosiliśmy doktor Natalię Wiechowski, która już raz występowała na LinkedIn Local w Polsce, w Warszawie i raz w Trójmieście. No tym razem nadal z Dubaju, bo Natalia na co dzień mieszka w Dubaju. Opowie właśnie o personal brandingu, o marce, markach osobistych prezesów na LinkedIn. Dlaczego to robić, jak to robić i jak być w tym skutecznym.
Niekwestionowany zresztą ekspert, autorka świetnych publikacji w tym obszarze. Jak sądzicie, w jaki sposób personal branding w ogóle zmienił się w tym czasie pandemii? Tak tu już o wasze doświadczenia i obserwacje podpytam, bo mam nadzieję, że będę to pytanie mógł zadać również w realnym świecie ekspertce w tej dziedzinie. Natomiast waszym zdaniem, jak ten personal branding zmienił się pod wpływem pandemii?
No, na pewno stał się bardziej intensywny, no bo zostaliśmy zmuszeni, żeby się przenieść do digitala. My to widzimy, dla nas akurat z biznesowego punktu widzenia pandemia była początkiem bardzo nasilonego ruchu i zapytań od klientów, jak sprawić, żeby zbudować wizerunek ich ludzi, nie wiem, handlowców, ludzi po prostu, którzy pracują w ich firmach i którzy muszą się, są zmuszeni przez okoliczności, żeby dalej działać, no ale w wirtualnym świecie, więc na pewno aktywność. Czy to zmieniło ho, nasze marki osobiste jakoś bardzo? No, na pewno więcej ludzi zrozumiało, że, że, bez, że są jakąś marką, nawet jak nic nie robią. Znaczy ich marka jest słaba, kiedy założyli konto dziesięć lat temu, nie mają tam na LinkedInie załadowanego zdjęcia i mają podanego pracodawcę sprzed dziesięciu lat, to to ani na headhunterze, ani na potencjalnym kliencie nie zrobi dobrego wrażenia, kiedy nie wiadomo, o czym można z tobą porozmawiać, ani jaką wartość możesz wnieść. Więc myślę, że ilość profili, która uległa zmianie, pozytywnej zmianie, na pewno była bardzo duża.
Ja myślę, że też to jest taki papierek lakmusowy trochę tych marek osobistych, to znaczy przenieśliśmy się do mediów społecznościowych, w dużej mierze większość z nas przeniosła się do mediów społecznościowych. Jest coraz mniej takiej komunikacji, gdzie my możemy tylko nadawać i nasi odbiorcy nie mogą z nami rozmawiać. Media społecznościowe no, odwracają tę sytuację i faktycznie teraz, kiedy my jesteśmy nadawcą, dajemy naszym odbiorcom też możliwość skomunikowania się z nami. To jest wyzwanie w pewien sposób. Trochę pokazuje faktycznie prawdziwych liderów, którzy komunikując się, są otwarci właśnie na tę dwustronną komunikację, nie zamykają się tylko na przekaz do, ale chcą rozmawiać. I to jest taki papierek lakmusowy trochę tych marek osobistych, że faktycznie trochę to wszystko weryfikujemy. I ci liderzy, którzy są otwarci na rozmowę, no wygrywają w tych czasach, bo faktycznie no, taka jest dzisiejsza komunikacja liderów.
Słowem, wszyscy ci, którzy chcą wiedzieć, jak, tą, jak ten swój branding budować w sieci dzisiaj, jak się na nim skupić, jak robić to dobrze, jakich błędów unikać, powinni wysłuchać wystąpienia doktor Natalii Wiechowski. Ono rozpocznie, ale później będzie bardziej praktycznie, bo postawicie trochę pod ścianą <laughs> również liderów, którzy na co dzień ten swój wizerunek budują. Nie tyle pod ścianą, ponieważ wybraliście takie przykłady, które no, w pewien sposób mogą służyć jako wzór do naśladowania. Będzie panel dyskusyjny z udziałem liderów. Zresztą Marcin, ty będziesz miał okazję go przeprowadzić.
Tak, to jest dla mnie trochę dream team, to znaczy zestaw osób, które udało się tam zgromadzić. Oni przyjęli zaproszenia, a to były osoby, które tak byśmy dosyć tak, powiedziałbym, akademicko podeszli do tematu, bo
Trzy różne światy, trzy różne światy, kompletnie.
tak, będzie pan, pan Przemek Gdański, prezes B N P Paribas, będzie pan Maciej Herman, prezes Lotte Wedel i Michał Sadowski, prezes Brand dwadzieścia cztery. Także różne pokolenia, kompletnie różne branże, różne doświadczenia. No, po researchu, który zrobiłem, szykując się do tej rozmowy, też widzę różne, że tak powiem, podejścia do tematu komunikowania się z otoczeniem, ale to też wynika, też wynika właśnie chociażby z branż, tak? Pan Przemek Gdański, bankowiec, no, branża silnie regulowana, spółka, spółka giełdowa, więc no, jest w zupełnie innej sytuacji niż na przykład Michał Sadowski, który na niego internet i media społecznościowe to jest, rzekłbym, środowisko naturalne i on się tam jak ryba w wodzie porusza. Także tak, w tym panelu postaramy się trochę zmienić teorię w praktykę, to znaczy dla mnie to jest akurat bardzo pozytywny przykład i taki bardzo praktyczny, bo myśmy zaczęli od tego, że przeanalizowaliśmy taką, zrobiliśmy analizę jakościową, żeby zobaczyć, jakich prezesów jest najwięcej w mediach, jacy mówią, jakie, które, które publikacje mają sentyment pozytywny i najzwyczajniej mówiąc, kto ma największy wpływ. Potem chcieliśmy, żeby to była reprezentatywna próbka, to właśnie patrzyliśmy na branżę, no i zaprosiliśmy, zaprosiliśmy tych trzech panów i oni się wszyscy zgodzili, dlatego myślę, że dla wszystkich którzy, czy ludzie od komunikacji, którzy, a wiem, że tacy są, bo codziennie z nimi rozmawiamy i oni mówią: Marcin, po prostu marzyłbym, żeby nasz prezes zaczął coś publikować na LinkedInie, żeby się komunikował, ale on teraz przykładowo, tak, uważa, że to jest zabawa dla dzieci, jak, tak jak Facebook, tak, i to szkoda na to czasu, albo nie mogę go przekonać do tego, o czym ma mówić i publikować, albo obawia się, obawia się hejterów, albo obawia się, że zacznie publikować, ale nikogo to nie interesuje. Tutaj będziemy mieli trzy piękne przykłady ludzi, którzy są bardzo aktywni, którzy mają wpływ na otoczenie, no bo oni najzwyczajniej w świecie swoją komunikacją bardzo pragmatycznie oddziaływują i na klientów, i na potencjalnych klientów, i na własnych pracowników, i robią coś, co się nazywa employer branding, czyli pokazują swoje miejsca, swoje, swoje firmy jako miejsce, gdzie fajnie pracować. Oni też bardzo praktycznie zarządzają kryzysami. I trochę o tym, mam nadzieję, porozmawiać z, z Michałem, dosyć znany kryzys. Przecież mieli teraz Facebook, Facebook odciął ich od ich korowego produktu monitoringu internetu, tak? No i to jest bardzo trudna sytuacja dla spółki notowanej na New Connectie. Michał wręcz zaczął się częściej komunikować w tej sytuacji, nie, że tak powiem, nie zastosował strategii strusia, tylko przyjął to na klatę, bardzo uważam sprawnie. No myślę, że chciałbym, żeby ta rozmowa po prostu, żeby zainspirowała i żeby pokazała bardzo praktyczne przykłady, dlaczego warto, żeby prezes zaczął się komunikować i nie tylko prezes, bo będziemy rozmawiali o tym w kontekście trendu Employee Advocacy, który mówi o tym, że możemy docierać, komunikować się z otoczeniem poprzez naszych pracowników. No prezes to też pracownik.
Którzy są naturalnymi pre- ambasadorami firmy właśnie w sieci, między innymi na takim portalu jak LinkedIn.
Tak.
Także wszyscy, którzy być może albo są przerażeni tym, ile pracy trzeba włożyć, albo nie do końca są przekonani do tego, czy należy to robić, wystarczy się zarejestrować i posłuchać. Co podkreślamy, rejestracja jest całkowicie darmowa. Już z tego, co wiem, ponad dwa tysiące osób zdążyło się zapisać.
Tak, mamy już ponad dwa tysiące rejestracji, co spędza nam sen z powiek. Nie spodziewaliśmy się aż tak dużych liczb, ale faktycznie ta sytuacja, która trochę zmusiła nas do tego, żeby przenieść to wydarzenie do wirtualnego świata, poniekąd stała się też, jakby to powiedzieć, okazją do tego, żeby znieść te geograficzne granice i ograniczenia, które wcześniej no, zamykały nas do lokalnych spotkań wewnątrz miast. No dzisiaj spotykamy się w całej Polsce, mamy też trochę rejestracji spoza Polski. No i będzie nas ponad dwa tysiące, co myślę jest o tyle fajne, że Oprócz świetnych prezentacji, świetnej sceny głównej i ścieżek tematy-, tematycznych, no będziemy mieć networking online i w gronie dwóch tysięcy osób networking online, no, mnie intryguje, ja już jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało i kogo tam spotkam, z kim będę mógł porozmawiać.
Karol, mnie samego to e, intryguje, a przede wszystkim nie jestem sobie w stanie wyobrazić, jak można w trakcie jednej konferencji e, przeprowadzić w ogóle networking e, w wirtualnym świecie. <laughs> Uchylisz rąbka tajemnicy, jak wy to robicie?
No faktycznie to ciekawe, bo, bo ten networking online zaplanowaliśmy w taki sposób, że wszyscy, którzy zechcą oczywiście wziąć w nim udział, biorą nie, niejako udział w takim losowaniu, w takiej ruletce, gdzie losujesz swojego rozmówcę spośród tych wszystkich osób, które będą na evencie, łączysz się z nim, rozmawiasz i jeżeli ta rozmowa się wam spodobała i oboje klikniecie, że chcecie się połączyć, to możecie rozmawiać dalej. Jeżeli być może rozmawialiście o innych tematach i, i nie znaleźliście czegoś wspólnego, rozchodzicie się, losujecie dalej, łączycie się z kolejnymi osobami.
Na wideo trzeba powiedzieć. I
Na wideo, tak. To taka czat ruletka z wideo. Marcin nazywa to bingo, bo faktycznie możemy sobie zbierać tych, e, tych rozmówców i faktycznie ten, kto się nam spodobał, e, możemy z nim porozmawiać dłużej, a jeżeli nie, no to rozmawiamy z kolejnymi osobami. A przypomnę, że jest nas już ponad dwa tysiące, więc myślę, że będzie w kim losować i w kim wybierać.
można też rozmawiać po prostu na ogólnie dostępnym czacie, yy, gdzie można pewnie spotkać znajomych. Yy, To ta rozmowa indywidualna, yy, ustawiliśmy ją chyba na dwie czy trzy minuty, więc ona będzie dosyć szybka i dynamiczna.
Mhm. Jeżeli się nie wyrobimy, rozumiem, czas się kończy, dziękuję, do widzenia, kolejna osoba wchodzi, tak?
Tak, tak, dokładnie tak.
Trochę taki speed dating.
No to ciekawe wyzwanie. Powiem szczerze, że sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Ale oczywiście, networking to jedno, świetne te główne sesje tematyczne to drugie. Trzeba też powiedzieć, że będzie sporo praktycznej wiedzy i sporo warsztatów, za które odpowiadają zresztą fantastyczni goście, eksperci w swoich dziedzinach i w swoich obszarach. No bo będziemy mieli trzy ścieżki tematyczne. Będzie sprzedaż, będzie marketing i będą warsztaty. I każdy znajdzie tak naprawdę coś dla siebie w zgodzie z tymi nowymi trendami, tym co teraz jest aktualne i modne.
No tak, a jeżeli LinkedIn, jeżeli B dwa B, to faktycznie my, my też wierzymy w to, że employee advocacy, o którym mówimy, yy, ma też taki podzbiór, to znaczy social selling, więc jeżeli chcesz dostarczać swoje rozwiązania z segmentu B dwa B właśnie przez LinkedIn, to wykorzystanie umiejętne tego LinkedIna jest istotne. Więc połączymy niejako, ten social selling łączy marketing z, ze sprzedażą Więc dla każdego z tych obszarów przygotowaliśmy specjalne ścieżki. Będzie, tak jak powiedziałeś, ścieżka sprzedaży, w której mamy trzy świetne prezentacje. Analogicznie jest ścieżka marketingowa, gdzie znowu są trzy, jest trójka świetnych prelegentów, a obok tego wszystkiego jest ścieżka warsztatowa, gdzie bardzo praktycznie, to już nie będą prezentacje, tylko pragmatyczne warsztaty, które pokazują raz narzędzia, raz potencjał, pomogą wszystkim uczestnikom no, wyjść stamtąd z bardzo konkretną dawką wiedzy.
I tu mamy nazwiska, które naprawdę mogą już na tych, którzy trochę znają się na rzeczy, zrobić wrażenie. Wojciech Hera, Łukasz Kosuniak, Łukasz Trzaska, Tomasz Dreslerski, Grzegorz Miecznikowski czy Bartek Ziemiański. I tak mógłbym wymieniać i wymieniać. Łącznie tak naprawdę spotka się siedemnastu prelegentów, będą trzy warsztaty i aż osiem prelekcji plus networking online. Czy dobrze to spiąłem?
Bardzo dobrze to spiąłeś. Będą z nami jeszcze Szymon Negacz, świetny konsultant od sprzedaży. Wczoraj ostatnia osoba, zostawiliśmy sobie znak zapytania, chcieliśmy mieć taki smaczek na koniec, żeby ludzie zgadywali, kto to będzie. I wczoraj ogłosiliśmy, że dołączył Marek Gąsior, to jest bardzo znany marketingowiec, on stoi między innymi za sukcesem Agaty, Agata Meble, tak.
Agata Meble.
Będzie też Dagmara Pakulska, specjalistka od social mediów, no i będą też zgodzili się wziąć udział no, nasi klienci, będzie też reprezentanci Innogy, Orange'a, no to będzie bardzo praktyczne, na tym nam zależało.
W trakcie pierwszego LinkedInLocalVirtual dzielimy się wiedzą wspólnie, przypominam, bo również Chilizet i program Biznes przez Sito objęły patronat nad tym wydarzeniem. Ja będę miał niezwykłą przyjemność poprowadzić i spotkać się z wami na żywo już dwudziestego ósmego maja o godzinie dziesiątej trzydzieści. Zachęcamy oczywiście do rejestracji. Dziękuję wam bardzo za rozmowę. Karol Stróż i Marcin Sokołowski z Sharebee, organizatorzy LinkedInLocalVirtual, byli moimi i waszymi gośćmi.
I powiedzieliśmy jednej rzeczy bardzo ważnej, że całość poprowadzi niejaki Kuba Sito, któremu serdecznie dziękujemy i do zobaczenia, Kuba, dwudziestego ósmego.
Do zobaczenia.
Biznes przez sito w każdą sobotę i niedzielę między piętnastą a osiemnastą.